No hej, my jesteśmy na kempingu Sarajewo, tak jak tam widzieliście przed chwilą. No i dzisiaj chcemy odkryć po prostu to piękne miasto. Tutaj jesteśmy sobie jeszcze w przyczepie, jemy. Drobne, skromne śniadanko. Maciek tutaj jajko właśnie męczy. Ona już wymęczyła jakąś sałatkę.
Nie, to tylko pomidor jest, ale z tym. E, mama kupiła moja tuńczyk.
Co to jest w ogóle?
Bardzo fajny w kawałkach.
Tak?
Julia miała mascarpone z mango.
Dobra. Zaraz mam ochotę tak spróbować, czekaj, jak to zrobić. No dobra.
Ona lizała to już, polizałeś po niej.
Chyba nie umrę. Ja tu jeszcze jem śniadanko, jajeczko, e, ogóreczek z własnego ogrodu, chlebek własny. No i też zjem to.
Jajka własne.
A co, zniosłaś jajko? <laughs> Ja jeszcze piję kawę, ale generalnie nie rozkładamy się na zewnątrz, bo zaraz jedziemy dalej. Taki widok jak jest tutaj rano. I powiem wam, że jest dość duża rotacja. Więc z rana jest dość duży ruch, ludzie się pakują, jedni jadą, drudzy się zbierają. Tu pani wyjeżdża i się zapytała, czy jak na dziesięć minut mnie zostawi, to czy okej będzie, że ja nie wyjadę. Ja mówię, no spoko, jeszcze muszę naczynia zmyć. Także fajną mają taką przyczepę szwedzką kabę. Dobre przyczepy. No dobra, my się zbieramy i jedziemy. Wyjeżdżamy teraz z e, kempingu, jedziemy w stronę Sarajewa i tak się zastanawiacie, gdzie zaparkować na pewno w Sarajewie. Więc tu nam pani na kempingu podała taki parking garaż Stari Grad. On jest bardzo blisko centrum. Podobno jest bezpieczny, bo pytałem się o to.
Za dwieście metrów skręć w lewo.
Więc jest wyjazd z kempingu, tak wygląda. Tutaj ta uliczka ostatnie dwieście metrów jest wąska, no ale no. Z, o godzinie dziewiątej mniej więcej bardzo się korkuje, bo tutaj pełno wyjeżdża przyczep. Więc jak tak przyjedziecie między ósmą rano a dziesiątą, no to możecie kogoś, na kogoś natrafić z przodu, ale raczej nie powinniście później po południu.
A kemping jest otwarty od siódmej do dwudziestej trzeciej. Nie wiem, czy to...
Powiem wam, że pierwsze wrażenie jest takie, że to jest naprawdę super nowoczesne <laughs> wszystko. Na tą chwilę nie widzimy jakichś takich większych zniszczeń wojennych, chyba jeden taki budynek na razie widzieliśmy.
Ale widzimy meczet.
A meczet.
I to jeszcze jaki wypaśny.
Jest i meczet. No.
Wow.
To miasto jest znacznie większe, jak tak się jedzie, niż się wydawało mi na Google. Jestem naprawdę pod wrażeniem. Tu wieżowce, tu wieżowce, wszystko piękne, nowoczesne.
No i wyszliśmy z podziemia i tutaj już pierwszy widok i mamy tu minaret, a tutaj chyba jest ratusz. No pierwsze miejsce, taki napis Sarajewo właśnie na budynek tego ratusza. Ta rzeczka nazywa się Miliaczka. Idziemy tym mostkiem.
Ale to jest Miliaczka?
No. Dochodzimy do miejsca, które się nazywa baščaršija. Najbardziej znane miejsce w Sarajewie. I tutaj jest tak studzienka. Tak, pozostałeś po pierwszym wodociągu w Europie, ale zdjęcie sobie na razie zrobimy. Tutaj od lat było targowisko. Tu pan w jakiś śmieszny sposób robi lody. Nie wiem, o co chodzi. Coś wali, coś puka, coś nakłada, o. Widzicie te, o. <laughs> A tutaj jak naszych górali takie trochę stroje. No jest ten wilczek taki z olimpiady. Na tych stolikach wszyscy mają tą kawę taką po turecku, zwłaszcza w takich metalowych naczyniach. Wszędzie jest rękodzieło. Złoto, wyroby z metalu, ze skóry. Pełno kafejek. My zbliżamy się do meczetu Gazi Husrev-beg. Ech. Tutaj mamy obok taką wieżę zegarową, która księ- zegar księżycowy pokazuje. Czas księżycowy podobno. A tutaj mamy ten meczet. I to jest meczet z szesnastego wieku. On jako jeden z pierwszych został tu zbudowany, jak nie pierwszy. No i generalnie Sarajewo zostało założone w tysiąc sześćset sześćdziesiątym drugim przez Turków osmańskich. No i stąd tutaj taka trochę turecka, taki turecki osmański klimat.
Places which are places where there is big Bosnian community.
Tu można się obmyć przed modlitwą i zobaczcie, klapki. Ludzie tu pozostawiali swoje. Ja bym chciał wejść do tego meczetu, ale Ola się odpowiednio ubrała. No może nie aż tak odpowiednio, bo trzeba się tak ubrać nawet. A faceci muszą mieć długie spodnie, ja mam krótkie. Także nie wiem, czy nas wpuszczą.
O.
Julki tym bardziej nie wpuszczą.
Na tym zdjęciu w ogóle nie jestem podobna do siebie.
A ładnie wyszłaś.
Bo jestem niepodobna do siebie.
<laughs> to, to jest zawsze interpretacja. Ja się tylko wam pokażę, że tutaj się buty zostawia w takim miejscu. A tu jakieś kolejne takie łaźnie, że można tutaj się wejść obmyć.
For men, no to dobrze, for men. To dla mnie akurat.
Michał kupuje bilety.
Więc tak, Maciek ma spodenki za kolana, ja mam zakrywające kolana spodenki, więc to wystarczy. No, pan doszedł do wniosku, że to wystarczy, takie spodenki. Dziewczyny muszą zakryć, Julka musi spódnicę założyć, ona wzięła dla niej spódnicę i chustkę na głowę musi włożyć. I wejdziemy. Tu można kupić bilety do meczetu tylko. Dla nas cztery bilety, dwanaście bośniackich marek, a i tylko do meczetu wzięliśmy. Ale można też jeszcze zwiedzić od razu muzeum i bibliotekę za siedem bośniackich marek, a to jest najważniejsze, godziny otwarcia. Tutaj wam nagrywam. O! Widzicie? Tu.
Piłka nasza.
No.
Ej, nie, on atakuje, jak ktoś próbuje pogłaskać.
A zaatakował. Ręką chciał pogłaskać, a kotek... Zakłócają twój spokój, co?
Cześć, ale masz ładne oczka. Jaki jest.
Ola, jakich słodycze? Baklawy. To jest baklawa.
No nie jem słodkiego.
No, ale słuchaj, co, nie spróbujemy?
Jesteśmy w takiej cukierni jakby i kupujemy sobie...
W takiej cukierni kupujemy sobie słodycze.
Dobra, Maciek, jak z...
Mama się zawstydziła. O, jaka słodka nasza.
To nie za bardzo chce panią nagrywać, tak? No, bardzo fajne są te, te słodycze. No zobaczymy, jak to smakuje. Tutaj.
Nawet cię nie słychać, wiesz? Nie mówisz wyraźnie, mówisz głośno.
No, no to słodycze są bardzo fajne, bardzo mi się podobają tutaj, wyglądają smakowicie. No co prawda nie jem słodyczy, odstawiłam cukier całkowicie, więc yy, spróbuję tylko kawałeczek, tak no, no żeby nie było głupio, że co, no, nawet nie spróbuję, jak tutaj jestem. No, ja już tam nagrywałam troszkę.
Pokaż, co nagraliśmy, co kupiliśmy. No, coś takiego kupiliśmy.
No.
Maciek, wyciągaj.
Tak, ale Maciek nie weź.
Nie mam wyciągać.
Wyciągaj, szybko, szybko.
No wyciągam, no.
Byle szybko.
Boże, szybko, zaraz wszystko wywali.
Boże, spokojnie.
Nie z tej strony, z tej.
Zaraz wszystko wyrzuci.
No sześć, a.
A, dobra. To jest Maćka. Te dwa Maćka są, to jest
Dobra, ja chcę spróbować tego kawałeczka.
A to jest kawałeczek.
moje, o. Moje jest cynamonowe. Pyszne.
Pyszne, dobra, no.
Takie, takie, mm, galaretkowe, ale to nie jest galaretka.
A ja też chcę spróbować, więc weź to. Czy to jest smaczne?
W sensie tak łapczywie mega.
Pokaż tak, albo tak. Czy to jest smaczne?
Czy możesz powiedzieć, czy to jest galaretka, czy
Nie wiem.
No nie może, bo ma, nie może, bo zobacz, jaką ma buzię.
Teraz ma na ręce.
Zapytaj się jeszcze raz.
Jakie to jest smaczne?
No jak to smakuje? Więc tak, to smakuje trochę jak Raffaello, tylko takie gumiaste. To trochę jak Ferrero Rocher, tylko też takie gumiaste. Tych galaretkowatych nie próbowałem jeszcze.
Tak zwany cukier w cukrze. Ma.
Które najlepsze?
Twoje cynamonowe. Raffaello jest tak słodkie, że można umrzeć.
Spodziewaj się, że więcej tego cynamonowego nie zjesz.
W konsystencji to takie gumiaste, bo jeszcze Maćka próbowałem. To trochę jak mordoklejki, tak w buzi. Mm, tak to się ciągnie, taka guma. Ale no tak słodkie, naprawdę, ale bardzo dobre. Polecam, jak najbardziej. Najlepsze to cynamonowe. Tutaj taka knajpka na obiad. Wam pokażę, co tu można kupić. Jeszcze nie idziemy na obiad, więc... Ale powiem wam szczerze, no szok, jak to jest zrobione. Niesamowite. W takich roślinkach. Ale cudowna knajpa. Bananowce w doniczce. Ale zapach. Ale pachnie, nie? Czym to pachnie?
Kadzidełkiem. Kadzidełkiem.
Ale też drewna, takie stare i kadzidełka.
Kadzidełka to są. Kadzidełka.
Czyli kadzidełko.
To jest takie drzewo sandałowe.
O, już wiem, taka refleksja odnośnie tych słodyczy jak krówka. I to nie taka krucha, tylko taka ciągnąca się, taka, ta, która w buzi tak ciężko pogryźć. O, mniej więcej taką konsystencję to miało. Tu tak naprawdę to samo sprzedają, tylko że pod zadaszeniem takim. Aż to cudowne miasto jest. I tak naprawdę to miasto nie różni się niczym. O, jeśli chodzi o inne europejskie miasta, naprawdę bezpiecznie, można tu spokojnie jechać. Nie bać się Bośni kompletnie. To jest rewelacja to jest. A tu mamy Teslę. Jest Tesla Pub. Taki cały czarny.
No ale tak, popatrz, wszyscy się o niego potykają, o jego nogę.
No, wszyscy się o nogę potykają. A tu z drugiej strony mamy też taki City Long Pub. Fajnie to wygląda. A tu mamy katedrę w Sarajewie. Także jak widzicie, to jest tygiel taka Jerozolima. Po prostu, bo to jest kultura żydowska, muzułmańska, katolicka, no i jeszcze prawosławna. A my zjedliśmy te słodycze i doszliśmy do wniosku, <laughs> że
Że to już jest milion kalorii. Trzy dni nie musicie nic jeść, jak ugryziecie tego.
Naprawdę. To takie słodkie było. Nie wiem, kiedy my to zjemy teraz. Tak naprawdę za dużo chyba wziąłem, co?
Powiem tak, ja jestem uzale- byłam, znaczy jestem uzależniona od cukru e, i naprawdę to jest dla mnie, mimo że teraz, może dlatego, że nie jem długo, trzy miesiące już prawie cukru, ale generalnie to jest tak słodkie, że po prostu no nic chyba w życiu tak słodkiego nie jadłam.
Dokładnie. Ja sam cały czas czuję, że to jest słodkie. Tu jest jakieś ładne miejsce, chodźcie zobaczymy, co?
Ale dobre.
Tu mamy, zobaczcie, obrazy ładne. I jakiś park taki po prostu tu jest. I mamy tutaj ludzi, którzy w szachy grają. Konia zbił. Ja cię. Zobacz, ten gra, a tam doradca siedzi.
Idą zagrać partyjki. I doradca.
No widzisz, komentuje tam. A ten kościół, co tutaj jest za szachami, to jest Sobór Narodzenia Matki Bożej w Sarajewie. A tu jeszcze taka fajna mapa z tymi wszystkimi zabytkami. Ja, ja zrobię jej zdjęcie i może wrzucę po prostu na naszą stronę na Facebooka. A na tym budynku widać ślady kul. I to dość sporo. Tu jeszcze gracka różnica. Czekajcie, zobaczcie, to jest taka plama krwi, najprawdopodobniej tu ktoś zginął i taką plamę zostawił i ją uwie- uwieczniono w ten sposób. Tutaj, tam widzicie coś takiego, to się nazywa Eternal Flame. I ten Eternal Flame to jest coś takiego jak u nas Grób Nieznanego Żołnierza. Czyli w czterdziestym szóstym roku po wojnie taki, taki płomień został z nich zapalony. Jeszcze dodam, że mój sposób zwiedzania jest trochę inny, bo tak naprawdę wszyscy ludzie najpierw oglądają zdjęcia, czytają przewodniki i potem już tak naprawdę zwiedziliście to. Zwiedzili ci ludzie, zanim tutaj doszli tak naprawdę. Ja chyba wolę to tak odkrywać. Idę, jest coś ciekawego, jest zaznaczone, wchodzę, patrzę, czytam o tym i wtedy się dowiaduję. To jest chyba jakaś hala taka targowa, ale zaraz zobaczymy. O, tak tu wygląda. Trochę mi przypomina tą halę targową we Wrocławiu, tylko mniejsza. Ola jest zawiedziona trochę, bo chciała owoców. A tutaj nie ma owoców. Ale zobacz, jakie suszone mięso. Boczek suszony, masz owoce.
No tak, ale to nie o takie mi, nie o takie mi chodziło.
Ale nie wyglądają na fajne.
E, sera nie kupię, może bym ser kupiła normalnie, ale kupię...
Jaja świeże. No zobacz, kajmak.
Cześć, kiciak. Piękny jesteś. Oj, piękny. O, kochany jesteś, kiciak.
Nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie zeszli z utartego szlaku. W tle słychać gdzieś nawoływanie muezina, ale tak słabo.
O, rana postrzałowa. Kurde, wojna była. Od tego.
A tak biegała, tak biegała.
I będę biegać dalej. Mam plasterki, mam, zakleję się całkowicie i będzie dobrze.
Ola doszła do wniosku, że tamto to było kłamstwo. A prawda jest tu. Tak wygląda prawda.
Po prostu tam jest część bardziej turystyczna. A tutaj mieszkają ludzie. Chciałam zobaczyć, jak po prostu sobie mieszkają gdzieś wyżej ludzie.
Piękna, ona malutka, taka kochaczka.
Musi jej gorąco być.
I kochana.
Miał.
To mi trochę przypomina, jak się po Mostarze tak kręciliśmy poza centrum. To jak ktoś lubi takie rzeczy, to możecie znaleźć to w naszych wcześniejszych vlogach. No i pytanie, czy czujemy się bezpiecznie? A tutaj tak. Czujemy się naprawdę bardzo bezpiecznie.
O Jezu, jaki piękny, malutki, jaki kochany, malusi, nie bój się.
Piękny, malutki.
O Boże, kochany, malutki, buzi, buzi, buzi.
Mały.
No już macie.
No ma. Ale masz mordeczkę czarną.
Idź, kochany, no już.
Słychać?
A znaczy tutaj jest kochany.
Zobacz, jak tam tatusia. O, zobacz, zobacz, zobacz.
<laughs> No jak się to chwilą.
Gdzieś?
Cześć! Ale ty mała jesteś.
A tamten na plecy poszedł.
Ale ty mała jesteś.
Jakusia, malutka.
Cześć.
Cześć, kochany, cześć, malutka, nie bój się.
Gdzie mała dziś? A to jaki czarny.
Maciek, ale nagrywasz, to nagraj go, a nie gdzieś.
Dobra.
Nagrywam.
Studnia do mycia się przed modlitwą, przed każdym meczetem, ale Ola idzie ręce po kotach umyć.
Tak właściwie przepłukać, bo trudno to nazwać myciem, jak się nie ma mydła.
Wróciliśmy do centrum, nad rzekę i tutaj macie taki muzyczny pawilon, pełno gołębi, a tam zaraz będzie latyński most. To jeszcze go nagram. No i tutaj już mamy widok na ten most łaciński, a tu w parku sobie piknikują, to jest park Wilsona. Tu jakaś wycieczka i tu ładnie widać ten mostek średniowieczny, mostek łaciński. Tutaj mamy Muzeum Sarajewa i tutaj stoi takie autko. Nie wiem, jak ktoś wie, co to jest za model, to niech da znać. No tu jeszcze mijamy bursę. Ładne, takie drewniane te fasady, elewacje i niskie daszki kryte dachówką. Jakie zapachy jedzenia. Niesamowite miejsce. Turecka kawa siedem marek.
No. No.
Bośniacka cztery. No spróbuję.
To ja wezmę bośniacką, a ty weź turecką.
Cappuccino. No to jest to samo, myślę. A nie chcesz cappuccino, bo to będzie bez mleka.
Na nuggetsy.
Nie, ja cappuccino to w ogóle nie chcę. Albo latte macchiato, albo americano coffee.
Amerykano to jest bez mleka.
Bez mleka?
No.
No to latte macchiato.
Dobra, to ja tureckie wezmę.
Mleko jest?
A tutaj mamy dania. Szkoda, że nie ma obrazków, wolimy z obrazkami. Czyli tak, pan powiedział, że tak, w kuchni czterdzieści minut się czeka i yy, połowy rzeczy nie ma akurat, bo się już zostały zjedzone. I teraz Ola się pyta mnie bośnian tortellini, zaraz jej sprawdzę.
Przed.
A ona dostała macchiatę, dzieciaki kole zero wzięły, a ja taką kawę po turecku. Tak, ja na pewno się zdecydowałem i wezmę e, hadżicki cebab. To jest taki jakby gulasz, traditional Bosnian food, za dwadzieścia e, bośniackich marek. Maciek to wziął jakieś tam makarony, ale nie wiem, czy one będą. Także w najgorszym razie na picie albo na dunerze jakimś tutaj skończy. E, Ola cały czas wybiera. Julka by chciała takie naleśniki, są z drugiej strony, ale wątpię, czy będą.
Dobra, to jest Lisa, dlaczego tego chcę.
Zaraz zobaczymy. Pokaż, co ona chce. Co? Mushrooms?
Risotto with mushrooms, po prostu tak się.
Aha.
Co? To jest jakby...
No risotto z grzybami, tak?
No.
Nie, powiedziałam, co bo to jest po kolei Maciek uporządkował.
No po, nie, po kolei, no po kolei.
Co jeżeli nie będzie?
Ale co pierwsze?
Naleśnik, potem na początku naleśnik, jak nie będzie, to frytki, nuggetsy.
Dobra, frytki z nuggetsem. Iskander kebab. No to ten Iskander kebab już będzie, moim zdaniem. I bośniackie jedzenie też.
Powiem wam tak, niesamowicie mocna jest ta kawa. Tak mocna, <laughs> naprawdę siekiera. Co?
Dla mnie okropne, nie do, nie do przegryzienia.
Tu na dole jest po prostu kawa.
Ale tu macie...
Mówił, że czterdzieści minut poczekamy, ale czterdzieści minut to chyba zanim podejdzie, poczekamy i zamówimy. A potem jeszcze czterdzieści minut, ale trochę zmęczony jestem. Jak tam amerykano? Nie, to jest latte macchiato.
No. Latte macchiato. No, smaczna, smaczna. Taka mocna, mimo wszystko, że ma strasznie dużo mleka i może nie wydaje się taka, ale jest generalnie mocną kawą.
A moja się bardzo szybko skończyła, no bo była tego size'u.
To nie jest mi ciepło.
Tu wewnątrz jest taka mocno mielona jest, tak.
Bo to się w ogóle pije po łyczeczku malutkim, a ty by chciałeś się napić.
Nie wiem. Możliwe. O, takie coś zostaje na dnie.
Ludzie przez godzinę to piją na to.
Mamy cholernego pecha. W sensie ja.
Więc ja, ja pokażę, ja pokażę. Więc ty nagraj, ty nagraj, ty nagraj. Więc Jula sobie, więc ja napisałem sobie mo- moje rzeczy. Tu są rzeczy, które ja mam napisane. I pierwsze, co na... Patrzcie. I pierwsze to jest właśnie to, co mogłem. Więc zamówiłem sobie pierwsze. No to Jula miała swoje. I niczego nie było do bośniackiego jedzenia. So... The heck.
No, a to jest to jakieś takie gulasz, więc jakby... Mm, ale...
Więc trzeba by... Ale kupiliśmy dodatkowe frytki. Na wszelki wypadek.
No, no, no jakby no mogliśmy iść tam, gdzie było tak mało ludzi, wiesz, tak ten, no ale no tata już nie chciał, bo chciał bardziej takim jakimś klimatycznym miejscu.
No... Nie, bo to wyglądało tak zamknięte i dziwnie i tak, nie wiem, podejrzanie.
Nie no, podejrzanie nie wyglądało, bardziej po prostu tata chciał bardziej klimatycznie, tak wiesz, żeby tu było bardziej z takim klimatem, co nie? No, no tak średnio chcieliśmy, ale dobra, <laughs> obojętnie.
Ty, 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 ty.
Kawałek murów pewnie?
Widzimy ojca w jego naturalnym środowisku.
Maćkowi by się to na pewno spodobało, nie?
Ale Maciek, wiesz co, ty, posłuchaj, ja zrezygnowałam z cukru, ale to nie tak, że ty wywierasz na mnie presję, żebym czasem normalnie nie liznęła niczego słodkiego.
Tu jest jeszcze jakiś... Zobacz.
Ja nie powiedziałam, że...
No ty nie, ty, ty rób co chce, ale, ale tata?
Taki metal fasada.
Ale tata?
To ja teraz trochę <laughs> pojadę po całości. To jest taka lampa, ona jest jakaś taka urwana z tyłu za nami. Z przodu jest nawet jeszcze nie najgorzej, ale to zaraz. A z tyłu za nami pełno liści, jakiś śmieci, brudu, a tam jest jakiś składzik. No drabina, no jak drabina nie przeszkadza, ale składzik jest <laughs> większy niż u nas w garażu.
Niby tu ładna knajpa, nie?
<laughs> Ale my musimy kontener wziąć, przygotowujemy się do tego, a oni powinni z dwa wziąć i te krzesła wywalić. No po prostu kurczę. A tutaj, ale nie, a, nie, a słuchajcie, a z tyłu jeszcze za nami jest kolejny śmietnik.
A to z drugiej strony jest ładnie.
Właściwie nie wiem, czy to, to jakieś popsute krzesło albo coś takiego. I to wszystko jest niewyniesione, tylko tak za ludźmi. No, kurczę, no chciało powiedzieć, że fajny vibe jest w tej restauracji. No to masz z tyłu fajny vibe. E, cokolwiek by to nie było. No, e, ja bym tu posprzątała. <laughs> Zaczęła sprzątać.
Dostaliśmy taki chlebek. Właśnie, jak pita. Jak Ola, dobry?
Zostawcie mi jednego jak coś, bo wiecie, ja chcę po prostu spróbować spaghetti to wsadzić.
Jezus Maria, nie mam...
Więc tak, Maciek zamówił w Bośni spaghetti bolognese, ale ładnie wygląda. Jula, jak to się nazywa? Czewapcicz, tak? Nie, moje jest czewapcicz, o. A Jula Bosnian food, czyli gulasz jakiś tam sitni czewap.
Możesz, Maciek, poczekaj.
Dobra, to jak wygląda sitni czewap? No i powiem wam tak, <laughs> Ola ma po prostu mistrzostwo świata. Grillowane po prostu warzywka, sałatka, jakiś tutaj serek.
Jula, zjesz ze mną?
Już widać oczka, oczka zabłysły. Się spodobało.
No na pewno jest fajniejsze niż to, co wy macie.
A Maciek jeszcze fryty dorzucił.
Ja? A z Julą będę
Jula ma super gulasz.
Jula ma bardzo dobre.
Mama się śmieje z mojego, że tłuste i takie proste, ale jest dobre.
Ja mam
No ledwo żyję, no moje to taki wypełniacz niesamowity. Właściwie już zjedliśmy. Właściwie wszystkim chyba smakowało, nie? Sosik odparuje.
Jakby to nie jest złe, no ale tata robi lepsze.
No ach, dziękuję ci, synu. Maciek mi tu komplement walnął. Julki też dobry był gulasz.